Poczekaj, ja się schowam.
Siemanko widzowie, dzisiaj pierwszy odcinek z nowej serii, tam mój kolega nie wiem gdzie uciekł, ale dobra. No szybkie przedstawienie i dzisiaj będzie w planach skosić rzepak. Więc tak, tutaj mamy fędziorka 314 Vario, Zetor Forterra HSX 140, kombajn do buraków, beczka, było cię widać. Tu kun, prasa, rozrzutniczek, nie wiem jak to nazwy się czyta, ale dobra. No tu do usuwania łęcin od buraków, bo będziemy w drugi odcinek to będzie wykopki buraków. Będą. Laweta pełna nawozów. Tutaj osprzęt do tura. O, przeskoczę tak nad banianką. Talerzówka. Kultywator, znaczy się siewnik z kultywatorem. O, siema. Rozsiewacz nawoz, znaczy się siewnik do kukurydzy. Powiedz, co to jest. No, gruber, siewnik. Coś tu nie pykło, ale dobra, tu jest Hardi, opryskiwacz. Dobra. I to wszystko, no. I tu pług. Co ten pług tu robi? Dobra, nieważne. Idziemy dalej, bo chcę się szybko uporać z przedstawieniem, żeby jeszcze dzisiaj nagrać trochę żniw tym toplinderem, Deutz-Fahrem. Kombajn oczywiście, header na wózek. Tutaj przyczepki. No i świnie. Janusz, bierz właśnie, o, miałem mówić, żebyś... Ej, Janusz, odzywaj się coś. Co? Dobra. To ty tam mi możesz już zaprowadzić powoli tego. To jedź i bierz zatorka i jedź kop. I jedź no. Orać, bo tam to pole wymaga zaorania. Co? Dobra, ja tu ładnie wyjadę, ty leć tam drogą. Ty w ogóle dobrą stroną drogi jedziesz? Bo nie wiem. Dobra, czekaj. Dobra. Tu jedziemy, tu mamy całe pole rzepaczku. Pięknie na kogutkach oczywiście jedziemy. To ty tam mi zostaw traktor i jedź orać, dobra?
No tu jak ja ci zrobię z dwa przejazdy w rzepaczku.
Dobra.
To bierz Forterrę. No, czekajcie, od której ja tu będę miał podjazd. Dobra, bo to nie będę, ja też się staram nie nagrywać jakichś długich odcinków po 10 minut, co nie? Bo mi komputer początkowo odcinek 5 minut miał wrzucić z 12 minut miało być, czekajcie. Dobra, już. Dobra. Już dalej podjeżdżamy. Łopanie. Dobra. Z tej serii nie będzie też, bo to z jednej serii. Już nie będę mówił jakiej, albo już się nawet, ale nie, jeszcze nie wymyśliłem dokładnie nazwy. Będę nagrywał sam, ale tu nie wiem, czy będzie z tej serii będzie codziennie odcinek, czy nie, nie wiem. No ale dobra, wjeżdżamy. To ty tu już możesz przyjechać w sumie. Jedziesz? Ej. Janusz.
D.
Dobra. I drugi odcinek to będzie chyba też może sama orka, albo nie wiem, zobaczy się. Na pewno wykopki buraków. To na pewno i tam będzie też ziemniaki mamy tam zasadzone, to je też będzie trzeba zorać, bo my nie będziemy się bawili w ziemniaki, tylko w buraki. Z jednego przejazdu 600, 700 kilo, całkiem ładnie. Powiem. Dobra, i cyk, cofamy. Jak będzie słychać kierownicę w tle, to nieważne. Dobra, cyk. Jedziemy kolejny przejazd. A nie tak. A. No. Daję za to sobie radę? Janusz? Halo? Halo, jesteś?
Janusz. Dobra, chyba nie wiem, czy jest, czy nie, czy gdzieś poszedł, no ale dobra. Drugi przejazd zrobiony, a tu już 16% w zbiorniku jest. Mi pokazuje, o tym. Dobra. Opa. No i jakiś film max 15 minutek. I my dzisiaj będziemy, dzisiaj mamy niedzielę i my dzisiaj będziemy nagrywali z 10 odcinków, by się przydało. Nie no. Ile będziemy gdzieś dzisiaj, Janusz, nagrywali? Z 5? Nagramy na cały tydzień. No więc dzisiaj będzie już mi się jeden wrzucał, a będziemy drugiego no już nagrywali. No więc jedziemy, jedziemy. No tą serię to tak na szybko co... Halo Janusz. Ej. Jesteś? A, dobra.
Jest.
Dobrze się orać, czy nie? Dobra, ładnie nawrotka. Hop. Może dziś jeden film teraz nagramy, później przerwa chwila, bo coś będę musiał zrobić. Co nie, Janusz? Ty będziesz dalej orał sobie. Ty... Co ty robisz? A. Więc... Hop. No. Radio. Jest jakiś fajny? Dobrze, radio? Ja w sumie wyłączę. Bo nie ma nic fajnego. Nie gubi? Nie, dobrze jest. Co? 32. A dużo to nie sypie, ale idzie wytrzymać. Ale to dopiero jest parę przejazdów. Nie wiem, czy sobie nie kosić dookoła. I tak tobie już dosyć odkosiłem, żebyś orał. No więc <coughs> jedziemy kolejny przejazd. Szkoda, że ten kombajn nie jest na biegach. By się fajniej grało.
Zobaczę, jak tam ci idzie orka. Ładnie. Aha. Tylko że tu... Ej! Nie wiem, czy... Ej, Janusz. Ej. Nie wiem, czy to dalej oraj, bo to wymaga wapna. To nie wiem, kiedy wapno. Chyba że na orkę damy wapno i dopiero siew. Zrobimy tak, bo to wymaga jeszcze pole wapno, no więc już wiemy, jaki będzie chyba trzeci odcinek nawet. Będzie już <clears throat> akcja.
Nie spoileruj.
Co?
Nie spoileruj.
No dobra. Już więcej nie będę zdradzał, jakie będą odcinki. Już jest 10 minut filmu, ja cię. To jadę trochę od tamtej strony, żeby na filmie zrobić i wrzucam już ten film, a my kończymy to poza filmem. Oczywiście, bo jakby my... Dobra, to później skoczę. Bo jakby my mieli na filmie cały czas ten...
Wiesz, ja.
Dobra, spokojnie, nieważne. Dobra, opuszczamy i jedziemy dalej. Hop. Dobra. Ładnie wjechana. No jeszcze już dzisiaj na filmie chyba nie będzie sypania. My już kosimy tu około 5 minutek, a to dopiero 43%. Jeszcze film z około 5 minut, 4-5 minutek i koniec filmu, bo nie wiem, już się boję, ile mi będzie się ten film wrzucał. Co? Dobra, kolejny. Już leci 11 minuta, no więc... Hop.
Ja na końcu.
Dobra, to zaraz będę robił tam poprzeczniaka, to zrobię to. Ogień. To blinder sobie radzi. O. Nie wiem, czy nie będziemy brali za parę sezonów może dotacji na młodego. 150 tysięcy. By się tak to by było kasa kas. Co ja zrobię? Myślałem, że jakiś przycisk urwałem.
Dobra. Jedziemy. Już jest 12 minut, to nie wiem jeszcze ile ten film potrwa. Jadę w sumie. Ej, Janusz, odkryj mi plandekę, jak możesz w przyczepie, jak tam będziesz jechał, bo się no dobra, ale jak się... Bo chcę się jeszcze na filmie wysypać, żeby było. I później reszta to będziemy poza filmem kosić. Reszta. Włączę nawet kogutki może. Hop. Włączone? Tak. Bo za parę teraz sezonów przyjedzie do nas, może za sezon, przyjedzie do nas nowy nabytek. Ale nie będę zdradzał, co to będzie. Hop. Cyk i wjeżdżamy. Odkryłeś mi planteka? W sumie. Tak.
Tylko nie być, żebyś
Nie, spokojnie. Wszystko wysypałem na polu. No i tak na orkę będzie szło teraz wapienko. Nie wiem, czy nawet... Chyba niepotrzebnie tu przy co? No dobra, zaraz przyjdziesz chyba. Dobra. No więc sypiemy. No i koniec odcinka. Pierwszy odcinek będzie taki krótszy. Nie zrobiliśmy tu za dużo w sumie. O, no hop. Leci. Sypie się ładnie. No więc... Tak. Dobra, Janusz, jesteś?
Jestem.
To pożegnaj się i kończymy odcineczek.
Czekaj.
O dobra, to chodź. No to widzowie, do kolejnego odcinka.